Lumpeksy, lopisy, second handy, czyli lumpeksowy haul zakupowy. Dzień dobry, witajcie na kanale IzaBela K. Jeśli jeszcze się nie znamy, bo jesteście tutaj pierwszy raz, ja jestem Izabela, mieszkam w Szwecji. Lumpeksy, lopisy, second handy, jakkolwiek byście tego nie nazwali, w Szwecji są szalenie popularne. Szwedzi nie tylko chętnie robią tam zakupy, ale również bardzo chętnie pozbywają się tam swoich niechcianych rzeczy. Mam wrażenie, że jest to jedna z najpopularniejszych form recyklingu właśnie. Mamy tutaj kilka rodzajów lopisów. Po pierwsze będą to lopisy, nazwijmy je garażowo, podwórkowo-ogródkowymi. To są takie lopisy, które każdy może sobie zorganizować przed własnym domem, we własnym garażu, na podwórku. Drugi rodzaj lopisów to lopisy, które są organizowane przeważnie w miesiącach ciepłych, wiosną i latem. Organizowane są w różnego rodzaju parkach, na parkingach przed sklepami, czasami w centrach dużych miast, w miejscach dużych skupisk ludzi. Niestety od pewnego czasu no, już się nie odbywają, ponieważ mamy czasy, jakie mamy i ilość osób zgromadzonych w jednym miejscu jest bardzo ograniczona. No i trzeci rodzaj lopisów, tak zwane lopisy stacjonarne, które są w, tak na dobrą sprawę w każdym chyba większym mieście, ale też i w mniejszym mieście, z których przeważnie dochód idzie na cele charytatywne. Jak wiecie, mamy pandemię, co prawda obostrzenia się już troszeczkę zmieniły, w związku z czym dostęp do tych lopisów był ograniczony przez ostatni rok. Ja nie robiłam zbyt dużo zakupów na lopisach, ponieważ w Szwecji część lopisów była zamknięta z powodu no, ograniczonej ilości miejsc w sklepach. Część lopisów e, zmieniła sposób funkcjonowania, trzeba było tam stosować taką kolejkę, zapisywać się czasami dwa miesiące wcześniej na jakiś konkretny dzień, na konkretną godzinę. E, no i też te lopisy stacjonarne, które były, też miały ograniczoną ilość miejsc, to się łączyło, wiązało z dłuższymi kolejkami przed sklepami. W związku z tym tych lopisów nie odwiedzałam zbyt wiele, ale ostatnio obostrzenia nieco się poluźniły, dlatego poczyniłam pewne zakupy. Nie są to oczywiście zakupy duże ee, i też nie dotyczą tylko i wyłącznie jednej wizyty na lopisie, na lumpeksach, ale to są powiedzmy zakupy zbiorcze z kilku ostatnich miesięcy. No dobra, więc jeśli jesteście zainteresowani tym, co ciekawego kupiłam oraz w jakich cenach są ubrania na szwedzkich lopisach, to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej ten film.
Sukienka. E, mam wrażenie, że swego czasu była na bodajże wszystkich możliwych stronach, bo można było ją znaleźć na H M-ie, na stronie Zary w cenach między dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć a trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Moja pochodzi ze sklepu La Redoute, jest, e, wykonana z bawełny, co jest rewelacyjne, ma tutaj kieszenie, zapinana jest z boku na zamek, no i oczywiście efekt robią plecy. Kosztowała osiemdziesiąt koron. Postaram się oczywiście podawać ceny w przybliżeniu w złotówkach, ale nie jestem na bieżąco z aktualną ceną korony, więc podam tylko i wyłącznie w przybliżeniu, więc osiemdziesiąt koron to będzie jakieś trzydzieści trzydzieści pięć złotych. La Redoute, sukienka numer jeden. No i mamy kolejną sukienkę, którą pieszczotliwie nazywam koszulą nocną z ubiegłego stulecia. Też możecie znaleźć, e, sukienki w takim fasonie w, aktualnie na stronach H M-u, na stronach Zary. To są sukienki, które tak na dobrą sprawę mają taki kształt trapezu i są trochę bezkształtne. Jednak jestem przyzwyczajona do noszenia sukienek bardziej podkreślających, wiecie, kobiecą sylwetkę. Trochę może bardziej przylegają, przylegających do ciała, ale tych sukienek jest tak dużo, że ciężko je przeoczyć. W związku z tym znalazłam to, stwierdziłam, okej, spróbujemy. To kosztowało tylko trzydzieści koron. Sukienka jest, e, sto procent z bawełny, pochodzi ze sklepu Kappahl. Nie wiem, co to za sezon, ubiegły rok, może znacznie starsze, ale nie odbiega od tego, co jest aktualnie w sklepach, więc myślę, że próba trendów, które niekoniecznie do mnie przemawiają, ale nadają się idealnie na, wiecie, wakacje, tak tylko żeby narzucić na strój kąpielowy. W dodatku sukienka kosztowała tylko trzydzieści koron, to w przeliczeniu będzie, nie wiem, jakieś dziesięć dwanaście złotych. Wydaje mi się, że warto. Najtańsze można było chyba znaleźć na stronie H M u, białe, e, tylko że one były na ramionczkach z takim dekoltem tutaj trójkątnym i kosztowały sto czterdzieści dziewięć koron, to jest jakiś plus minus sześćdziesiąt pięć złotych. Także dziesięć dwanaście przy sześćdziesięciu. Wydaje mi się, że jak najbardziej. Kolejna sukienka. E, to już niestety poliester. Sukienka pochodzi z Gina Tricot. Wiązana z przodu, z dość sporym dekoltem. Em, ale nie była droga, kosztowała zaledwie czterdzieści koron. czterdzieści koron to będzie jakieś piętnaście, osiemnaście powiedzmy złotych. Dość krótka, ale nie za krótka na szczęście. Z gum-, z gumką w talii, wiązana tutaj na biuście.
Bardzo wygodna, będzie idealna na lato. Kolejna sukienka, tym razem z długim rękawem. E, pochodzi z H M U. Jeśli chodzi o materiał, to jest to wiskoza, także moim zdaniem super materiał na lato. Zapinana z tyłu na zamek, z takim dużym rozpierdakiem z przodu. Chociaż ja chętniej niż z jakimiś obcasami nosiłabym ją ze zwykłymi po prostu białymi trampkami. I ze skórzaną kurtką. Aha, jeszcze zapomniałam powiedzieć, tutaj ma takie, nie wiem, coś a la supeł, taką ozdobę. Poza tym rozpierdakiem z przodu. Długość midi taka z przodu jest za kolano, z tyłu mniej więcej do połowy łydki. Bardzo wygodna, co tutaj dużo mówić. Wiskoza. E, kosztowała, ile ona kosztowała? Też nie była droga, to było coś około pięćdziesięciu sześćdziesięciu koron. To będzie powiedzmy dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych. Także moim zdaniem jak za sukienkę, tak jak za darmo. To już ostatnia sukienka w tym całym zestawieniu. Tym razem jest to sukienka również wiskozowa z indyjska w rozmiarze M, też z dość dużym dekoltem, z takimi ozdobnymi guziczkami z przodu. Sukienka do kolan z krótkim rękawem. Na rękawach takie marszczenia, takie plisy, drobne kwiaty. Wiskozowa, więc będzie rewelacyjna latem i też bardzo dobrze się sprawdzi do skórzanej kurtki i do białych trampek. Sukienka kosztowała też trzydzieści koron na lopisie właśnie u nas tutaj wokół. Z trzydzieści koron to będzie no jakieś dwanaście, dziesięć dwanaście złotych. Kolejną rzeczą jest spódnica. Spódnica totalnie, totalnie retro, totalnie vintage. Nie wiem, op-, po-, obstawiam, że pochodzi gdzieś z lat dziewięćdziesiątych, bo była na takim specjalnym dziale na lopisie retro. Wygląda trochę jak uszyta z prześcieradła, ale miała metkę. <laughs> Metkę taką typową dla ubrań z lat osiemdziesiątych, bym powiedziała, osiemdziesiątych, wczesnych dziewięćdziesiątych. Po pierwszym praniu w domu cała się sprała. E, spódnica jest sto procent z bawełny, bawełny albo wiskozy, z bawełny, tak, z bawełny i kosztowała osiemdziesiąt koron. osiemdziesiąt koron to będzie jakieś trzydzieści pięć złotych. Ma tutaj kieszenie, także będzie rewelacyjna na lato. Mam nadzieję. Można ją zestawiać oczywiście z jakimiś sandałami, z różnego rodzaju butami. U mnie akurat w tym przypadku z trampkami. Z czarnym topem i może też być ze skórzaną kurtką.
Nie najgorzej. Na lato, na wakacje będzie idealna. Kolejna spódnica, tym razem niestety poliestrowa. Pochodzi ze, ze sklepu Zara. Kosztowała trzydzieści koron. trzydzieści koron, no to jakieś dziesięć dwanaście złotych. Brakuje mi tutaj w niej kieszeni, ale podoba mi się ten strasznie taki retro vibe. W ogóle jestem wielką fanką takich ubrań w stylu właśnie retro, vintage, takie lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, czasami nawet sześćdziesiąte. E, lubię je łączyć właśnie z czymś nowoczesnym. Także Zara, trzydzieści koron. Szkoda tylko, że poliester i szkoda, że nie ma kieszeni. Ostatnia już spódnica. Oczywiście znowu poliestrowa, niestety. Też przydałyby się kieszenie, ale jest zapinana na guziki. Dwuwarstwowa, jedna część jest wiskozowa, druga część jest niestety poliestrowa. Trochę się elektryzuje ta góra, co mnie momentami denerwuje, ale kosztowała sześćdziesiąt koron. To będzie jakieś dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych. Pochodzi z H M u, nie wiem czy wspomniałam. Też będzie dobra na, e, lato, ale lato tylko szwedzkie, niestety nie jakieś takie tropikalne klimaty, bo mógł, mógłby mi się tyłek zagotować. No ale wygląda całkiem nieźle. Lubię takie kwiatowe klimaty. Także H M sześćdziesiąt koron. Uwielbiam kimona. Mam już całkiem sporą kolekcję różnego rodzaju kimon. E, to pochodzi ze sklepu Indyjska. Jest z wik-, wi-, to pochodzi ze sklepu Indyjska, jest z wiskozy. Na końcu ma taką trochę jakby siateczkę, trochę jakby frędzelki. E, bardzo miłe, bardzo mięciutkie, czarne w jakieś białe, nie wiem, jakieś białe wzory. Niesamowicie wygodne, niesamowicie miłe, będzie idealne właśnie do shortów na czarny top, ale też nada się dobrze na strój kąpielowy. Kosztowało dwadzieścia koron. dwadzieścia koron to będzie jakieś osiem złotych, osiem, dziewięć złotych, coś, coś takiego, coś w ten deseń. Także za dwadzieścia koron kimono, kolejne do kolekcji. Także wydaje mi się, że jak najbardziej się opłacało. Kolejną rzeczą jest płaszcz. Ale płaszcz nie byle jaki, bo płaszcz z H M u, ale to jest jakiś vintage, totalny vintage, totalne retro. Mamy tutaj jeszcze starą metkę H M Hennes and Moritz.
Wykonany jest z poliestru i z bawełny. Nie mam pojęcia, z którego może być roku. Mogę jedynie obstawiać w ciemno, że są to lata sześćdziesiąte, ewentualnie siedemdziesiąte. Ale równie dobrze może to być rok osiemdziesiąty, nie mam pojęcia. Jeśli ktoś z Was wie, piszcie. To jest taki kolor khaki green. Bardzo ciepły, w ogóle nie przepuszcza wiatru, co mi się niesamowicie podoba. Pasuje tak na dobrą sprawę do wszystkiego, bo można go nosić i, ze, i z sukienką, i ze spodniami. Można go nosić i z czymś eleganckim, i śmiało z adidasami albo trampkami. Także rewelacja. A kosztował... Boże, on kosztował mniej niż sto koron. Nie jestem teraz pewna, albo, albo kosztował osiemdziesiąt, albo dziewięćdziesiąt koron. No przyjmijmy dziewięćdziesiąt. No nawet jakby miał kosztować sto koron, no to sto koron to jest jakieś czterdzieści czterdzieści pięć złotych. Także za płaszcz wiosenno-jesienny czterdzieści czterdzieści pięć złotych. No nie wiem, ocencie sami. Mamy teraz płaszcz. Jak mówiłam, uwielbiam retro. Uwielbiam vintage. Mamy płaszcz firmy. Nie mam pojęcia, co to za firma. Nino. Materiał nazywa się Nino Flex. Taki trochę w stylu, powiedziałabym, w stylu Burberry. No, totalny old school. To, jak jest wykonany, ten materiał, z którego jest wykonany, to jest coś właśnie jak płaszcze Burberry. Materiał, po którym spływa woda. Tutaj nic nie przesiąka. To nie przepuszcza w ogóle wiatru. Jestem zdziwiona. Jestem sama w szoku, jak w tym jest ciepło, nawet wtedy, kiedy wieje wiatr. No takie guziki bardzo w stylu, w stylu retro, bardzo w stylu vintage. Takie, powiedziałabym, lata sześćdziesiąte, nawet siedemdziesiąte. No niesamowicie mi się podoba. Dużo takich detali. Jakieś sprzączki, gdzieś jakieś paski. No nie lada gratka. No to była chyba najdroższa rzecz w tym całym zestawieniu moim dzisiejszym, bo płaszcz kosztował sto dwadzieścia koron. To nadal nie jest dużo, jeśli chodzi o płaszcz, bo sto dwadzieścia koron to będzie jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć złotych. No wydaje mi się, że, że rewelacyjnie, no ale to mówię, każdy o, ocenia sam. Nie każdy będzie zachwycony tym płaszczem, podobnie jak poprzednim, jak ja. Więc to kwestia, wiecie, gustu, wyboru, indywidualnych preferencji. Moim zdaniem sześćdziesiąt złotych za płaszcz. Rewelacja.
No i ostatnia rzecz, jeśli chodzi o ubrania, to kurtka. Kurtka puchowa. Kurtka puchowa firmy Geographical Norway Expedition. Nie mam tutaj żadnej informacji, z czego ta kurtka jest wykonana dokładnie. Szukałam, ale nie było żadnej, żadnej metki. Nie wiem, czy jest wykonana z poliestru, czy wypełnienie jest puchowe. Nie mam pojęcia, no nie mogłam znaleźć żadnej informacji. Jak, jeśli była tutaj jakakolwiek metka, to ktoś ją wyciął. Co nie ulega wątpliwości, że kurtka jest niesamowicie ciepła. Miałam ją w najgorsze mrozy i nosiłam rozpiętą, bo tak było mi w niej ciepło. Kosztowała... Ona jest w ogóle w dużym rozmiarze. To jest jakaś L K albo X L K. Nie mam pojęcia, czy jest damska, nie mam pojęcia, czy jest męska. W każdym razie mi się bardzo spodobała. Jest dwustronna. Mamy z jednej strony czerwoną, z drugiej strony czarną. Także na różne okazje, znaczy na różne, do, można dopasować generalnie do każdego outfitu. Kosztowała dziewięćdziesiąt koron. dziewięćdziesiąt koron to będzie jakieś czterdzieści złotych, także moim zdaniem dziewięćdziesiąt złotych za kurtkę grubą, taką puchową, no to jak za darmo. No ale może się mylę. Piszcie, co myślicie. To by było wszystko z ubrań. Mam mam nadzieję, że Wam się podobały. Możecie oczywiście pisać swoje spostrzeżenia w komentarzach na dole. Mam dla Was jeszcze trzy dodatki. Pierwszym będzie torebka. Torebka też taka trochę w stylu retro, trochę w stylu vintage, trochę taka romantyczna, ale sto procent skórzana. Co mi się w niej podoba, to te wycięcia. No i kolor. Długo szukałam torebki w takim kolorze. Kosztowała trzydzieści koron, trzydzieści czterdzieści koron, coś takiego, no to będzie jakieś piętnaście złotych. Kolejna torebka. To jest torebka plastikowa, gumowa, nie wiem dokładnie, to ta torebka określa się tą, to, to tworzywo, z której jest zrobione jelly. Można znaleźć właśnie jelly, jelly torebki, jelly buty. Nie wiem, na ile jest oryginalna. Nie kupiłam jej oczywiście ze względu na to, że, na, że jest to torebka Furli. Kupiłam ją ze względu na to, że wygląda jak taka torebka bardzo retro. Ja, jak wspomniałam, uwielbiam takie rzeczy. Od razu mi się spodobała, od razu mi się rzuciła w oczy. Nie, wzięłam nie czekając w ogóle, nie sprawdzając e, zbytnio szczegółów. Kosztowała jakieś pięćdziesiąt koron. pięćdziesiąt koron to będzie jakieś dwadzieścia złotych. No i w domu zorientowałam się, że tutaj jest napisane Furla. Jak ktoś Was zna się na torebkach Furla, to Może będzie wiedział, czy jest oryginalna, czy nie. Dla mnie to nie ma większego znaczenia. Torebka bardzo mi się podoba. pięćdziesiąt koron. Tyle co nic. Dobra, nie wiem, czy wiecie, że na lopisach można również kupować perfumy. I to nie byle jakie perfumy, ponieważ są to perfumy vintage. Dla perfumoholika jest to nie lada gratka, ponieważ ma niepowtarzalną okazję przetestować niekiedy unikaty. Perfumy, których już próżno szukać na półkach perfumerii. Mi również udało się znaleźć kilka takich perełek. Właśnie będę się tym z Wami teraz dzielić. Pierwszym zapachem jest już wycofany, już ciężko znaleźć, można jeszcze ewentualnie dorwać gdzieś na jakichś e, aukcjach na eBayu. Będzie to Priscilla Presley, Indian Summer. Och, zapach naprawdę niesamowity. Jest to taka jesień, późne lato, wczesna jesień w, zamknięta w takim pięknym flakonie. Kolejny zapach to będzie, mm, to się nazywa Creation Ted Lapidus. To w formie miniaturki. A jeszcze nie wspomniałam o cenach. Indian Summer kosztowało, tutaj widzicie, nie ma, nie jest to pełen flakon. Zostało, to jest flakon trzydzieści mili, trzydziestomililitrowy, nie, nawet nie trzydziesto, dwudziestomililitrowy. I jak ja go kupowałam, to była połowa, już troszkę zdążyłam zużyć. I za taką połowę flakonu, bo ja to kupiłam w pakiecie razem z innymi butelkami. Za te, ten cały taki pakiet zbiorczy, za to wszystko zapłaciłam jakieś trzydzieści koron, więc sama ta butelka, te dziesięć mililitrów mogło kosztować, żeby Was teraz nie skłamać, jakieś dziesięć koron. No myślę, że nie więcej, jakieś dziesięć koron, może osiem, to będzie jakieś trzy cztery złote. Następny flakon to mamy Creation Ted Lapidus. To są perfumy z lat osiemdziesiątych albo dziewięćdziesiątych, już teraz nie pamiętam. E, no i za ten flakon zapłaciłam, właśnie też było to w pakiecie razem z Indian Summer i to wszystko kosztowało trzydzieści koron. Było to w pakiecie. W pakiecie było jeszcze Noix de Orchidée od Yves Rocher i Nao Magic od Naomi Campbell. To też już zapach e, ciężki do dostania, a mnie się kojarzy z dyskotekami, właśnie dyskoteki albo koniec lat dziewięćdziesiątych, albo początek lat dwutysięcznych. No mam wrażenie, że wszystkie dziewczyny na imprezach pachniały właśnie Naomi Campbell, Nao Magic. Jak kojarzycie, nie wiem, kojarzycie, to, to dajcie znać. Niesamowicie nostalgiczny zapach. Dobra, to za te, za te cztery, nie cztery, pięć, cztery, cztery butelki. Tak, za te cztery butelki dałam trzydzieści koron. Także trzydzieści koron to mamy jakieś um, dwanaście złotych, trzynaście może. Kolejny flakon, to już taka naprawdę tyci, tyci miniaturka. Mamy tutaj Kenzo Eau de Parfum, od Kenzo oczywiście.
I tutaj ten mały flakonik kosztował pięć koron. To nie jest eau de parfum, przepraszam. Mamy tutaj Kenzo Eau de Toilette. Kenzo od Kenzo. I ten mały flakonik kosztował pięć koron. Tu jest prawdziwe bogactwo zapachu. Ja się boję to nawet otwierać. Kolejne Kenzo. Mamy tutaj miniaturkę e, Kenzo Jungle Elephant. Moje ukochane perfumy, po prostu uwielbiam ten zapach. Niesamowita orientalna bomba. Kenzo Jungle Elephant. E, I to kosztowało jakieś dziesięć koron. dziesięć koron, ta mała kosztowała piątkę, to kosztowało dziesięć. Kolejny flakon, to nawet nie wiem, co to jest. Tu mamy to cztery siedem jedenaście, to było bodajże jakieś wody kolońskie niemieckie. Jak znajdę, to gdzieś tutaj Wam wrzucę zdjęcie. Tu mamy akurat to cztery siedem jedenaście, jakieś eau de toilette, poezję. Nie mam pojęcia, nie znam. Próbowałam wygooglować, ale ciężko cokolwiek w internecie na ten temat znaleźć. No w każdym razie ten flakon, tutaj mamy, nie wiem, dziesięć mililitrów, chyba dziesięć mililitrów, kosztował dwadzieścia koron. Kupiłam z czystej ciekawości. No i mój najświeższy zakup, jakieś dwa tygodnie temu jeździłam z Tomkiem po lopisach w okolicy i proszę bardzo, pięć koron, dwa złote. Bodajże mamy tutaj Guerlain Shalimar, ale to jest eau de cologne, to jest taka bardzo rozwodniona wersja Shalimara. Czuć Shalimara, ale tak znika niestety bardzo szybko. Ale jako taka gratka dla fanów mamy tutaj taką specyficzną dość butelkę. Jakieś tam wydanie było, nie pamiętam dokładnie w którym roku. Jak wygoogluję, to Wam tutaj gdzieś napiszę. Eee, butelka, która się nazywała bodajże Watch. Tak, było, jakie, było, było jakieś wydanie. To wyszło w latach trzydziestych bodajże, ale ze szklanym, ze szklanym korkiem. Tutaj mamy korek niestety metalowy, zakręcany. No ale tak, czuć, czuć, czuć cywet intensywnie. Cywet i aldehydy. Shalimar, Eau de Cologne, Guerlain. pięć koron, moi drodzy, dwa złote. To by było wszystko ode mnie na dzisiaj. Jeśli Wam się haul podobał, jeśli podobały Wam się jakieś rzeczy, możecie oczywiście pisać swoje przemyślenia w komentarzach pod filmem. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, do klikania czerwonego dzwoneczka, czerwonego przycisku subskrybuj, zostawienia łapek w górę, tudzież łapek w dół, jeśli macie ochotę. A my się widzimy w następnym filmie. Do zobaczenia!